Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w kolejnym odcinku z gry Three Kingdoms. No i co? Rozpoczynamy tą bitewkę, którą, jak pamiętacie, zawiesiłem wam jak w Polsacie praktycznie. No i co? Czekamy, aż przeciwnik po prostu na nas poleci. Tutaj jest jego kawaleria, ustawiłem swoje trzy jednostki szarżujące również po tej stronie. Ukryłem w lesie, liczę na to, że jakoś tutaj odbiję i damy sobie radę z tym. Wow, serio? Trafił chociaż jeden? Dobra, dlatego jestem za tym, żeby tak gdzieś w środek trafić, bo wtedy jest większa szansa na to. Tutaj jest nasza kawaleria, tutaj... A, dwójeczkę myślę, że już też podeślemy, niech nam lecą. Specjalnie troszeczkę z przodu są jak zwykle łucznicy, którzy oddadzą kilka strzałów i potem zobaczymy, co wykryli mi kawalerię. Nie, a czekajcie, czemu on tak jakoś dziwnie tutaj tą wysłał wojsko? Jakby ją widział. Dobra, w środek trafiliśmy akurat tym razem. Okej, ładnie odbiło. Ja, żgięcie! Doszło do starcia kawalerii. My teraz ruszamy łucznikami zaraz? Jeszcze nie, dobra. Czekajmy, jak tutaj leci z tą kawalerią. Nasza kawaleria jest chyba po prostu lepsza w statystykach, tak mi się wydaje. Więc powinniśmy tutaj dać jakąś radę. Ale nie będę się jakoś gapił, no bo jednak musimy też i działać na tym polu z tyłu całym. Ostrzał oczywiście. I gdzie oni tutaj się jakoś fajnie rozproszyli? Wiecie co, zróbmy teraz stop i free for all. Włączmy ponownie. Dzięki temu powinno być troszeczkę lepiej. Wyjebiście. Za chwilę jednostki mi tutaj pójdą. No chyba że mnie zaczną wymijać przeciwnicy, to już nie będzie aż tak wesoło. Cofnijmy tu kawalerię, to a niech ściga, tą naszą cofniemy. No bo jednak jak lecą na włóczników, to już tak troszeczkę gorzej. Tutaj pod baczyk, pięknie, jak ich pocisnęły te dwie jednostki. Wyrąbiście, no i jeszcze tu. Dobra, czy możemy z kimś się pojedynkować? Halo? Przyjmijmy ich na klatę. Nasz generał też niech tu leci. Ej, wyjebiście, wróg mnie totalnie zignorował. Wyłączmy cofanie się i po prostu bokiem się obróćmy.
鼓起勇气，准备拔剑，片甲不留。
Dobra, tu doszli, tu doszli. Jednostki ty tutaj do przodu i tu zaraz też atakujemy. Dobra, tu na pewno się zagapiłem, jak zwykle zgadza się. Czy to są włócznicy? <laughs> Nie, na szczęście nie. Ale tutaj mnie włócznicy dopadli, więc niech kawaleria mi odbije. Tutaj też. I jedna mi zniknęła. Okej, tutaj jest jedna kawaleria. Więc ją cofnijmy sobie. Tutaj rozbijamy na razie ich szyki.
胜利近在咫尺。
Jaki rozstrzał, jaki rozstrzał. Dobra. Topornicy atak na flankach. Jak rozstrzelani dosłownie, zobaczcie, widzieliście to? Widzieliście to?
顽强不屈。
Jak pięknie to Ej, walczymy z naszą. No i co, ja mam zabić ją? No tak nie wypada własnego agenta zastrzelić, nie? Yo! Bom, bom, bom! Kawaleria, odbić, odbić, odbić. A tutaj teraz niech leci. Gubią rozkazy czasem, nie wiem, o co chodzi za bardzo z tym. Dobra, tu dajemy radę. Dobra, skoro tak to wygląda, tak, rozstrzelajmy ich po prostu. Wiecie, jedynka, dwójka, niech wszystko mi się tu zbierze teraz. <gasps> What the fuck? Stop!
哈！敌军士兵正在溃逃，尽情厮杀！
Widzieliście to jak? To było zdradzieckie! To było zdradzieckie jak nic. Dobra, toporników cofnijmy. Tych tutaj też cofnijmy toporników. Środek się ładnie trzyma. No i wiecie, co zaraz będzie. Squishy.
哈！
Tak naprawdę.
敌将已被我 军斩了。
Niech włóczników ostrzeliwują, bo są najgroźniejsi z nich wszystkich.
对，不要留情。
Znaczy w sensie dla mojej O kurde. No serio, podczas takiej zwykłej walki sobie nie radzą. Dobra, kawaleria. W zasadzie to z tego co widzę to tu, tu i tu. Żeby to zakończyć. Ja jedziemy z nimi. Stop, stop, nie strzelać. Dobra, rozbite szyki wroga. Jest okej, jest okej. Teraz trzeba ich po prostu pościgać i wyrżnąć do końca.
仓皇逃窜，一群懦夫！
Pościgać i wyrżnąć do końca. Teraz ty tutaj tego dorwij. Kawaleria to jest milicja, lekka z halabardami, więc spokojnie ich rozbijemy. To już są załamane totalnie oddziały, więc nie mają z nami najmniejszych szans. Tutaj teraz w to się wbijamy.
依我看，取得了进步。
Pięknie. <laughs> Jak ucieka. Nie ma szans, jest po tobie zaraz. A gdzie ta pani, która była nasza? Dobra, i uciekają, a ja ich oczywiście gonię. Bo wiemy, że zależy mi na tym, żeby jak najwięcej tutaj ich złapać. Wtedy będziemy mogli bardzo odświeżyć tą armię. Jak tylko złapiemy jeńców, nie? Ale ładnie rozegrana bitwa, jestem zadowolony. Nie wiem, czy to dogonimy, ale zwiększmy teraz speeda. O, tutaj jest jeszcze coś takiego dużego.
敌将已被我军斩了。
Cały oddział 210 wojownicy UE, tak? Ej, to jest dobra piechota ogólnie. Ale taka, żeby zaszarżowała na przeciwnika. Będziemy mieli czas ich wyrżnąć? Bo ich jest tu dużo, nie chciałbym z tym walczyć jeszcze raz.
No dobra, trochę to zajmie. Nie no, ale bo się zbagowało, więc raczej... O, nie, już się zbagowało. Że po prostu czasem bot dostaje świra i daje się wyżynać po całości. Próbuje jakby odbić od przeciwnika, ale tak naprawdę nie odbija. Tylko po prostu leci w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. No ale dzięki temu jesteśmy w stanie ich bardziej mocno... Już patrzcie, 70 tylko zostało. 50. No i zaraz będzie po co. Dobra, już zwycięstwo zdecydowane. Zakończmy bitwę. Nie mamy aż tak dobrych jednostek przecież dalszego rozwoju. 2127 mi ocalało. Mieliśmy 2500, więc 400 straciliśmy. 242 ocalało po przeciwnej stronie obrońcy, tak? A mieli około 3000 chyba wojska, z tego co pamiętam. A jak nie, no to po prostu cofnijcie się do poprzedniego odcinka. Bitwa 10 minut. Szybkie te bitewki są w sumie. Najdłuższe jest chyba wyżynanie.
坚定意志，绝不动摇。
Bardzo dużo pieniędzy zdobyliśmy. Oj, podsumowanie mamy. Mamy brak cennych przedmiotów, determinację, zadowolenie. No i możemy go w sumie uwolnić.
释放战俘。
I 11% uzbroimy. Tak, 3300, 2500. No po prostu <laughs> wcielamy do armii.
快去！
No tylko pytanie, czy jak teraz tu nie ich zaatakuje, to czy przypadkiem dwie armie, nie dojdzie też armia z miasta. Ściągnijmy posiłki sobie sami.
路径明晰，
I zaraz zobaczymy, bo już pod miasto byśmy mogli dojść i to oblegać praktycznie. Ci pewnie tutaj uderzą, albo na moje miasto, albo na to jak mi zajmą, to jest akurat by bolało. Piękne zwycięstwa mamy na ten moment. Zobaczcie, tutaj się też już nieźle to odnowiło. Trzeci, piąty poziom już tej kawalerii mamy. Już mamy też formację klinu. Zbroja, szybkość, wręcz podczas szarży? Prędkość szarży, masa. 100% do masy. Muszę to przetestować, jak ten klin by zadziałał.
心如利刃，请下命令。
W takim razie. To chyba jak my tu dojdziemy...
我的目标十分明确，
Dobra, miasto dojdzie, ta?
一统天下。
Czyli byłaby kolejna duża bitwa. Tak mi się wydaje, że dojdzie on.
今天不行，
A naszą zabiliśmy? Co jest z nią? Postać umarła. Luzuzen. I co, zajebałem własnego szpiega, tak? Super, lookas. Mam nadzieję, że nie będę musiał od nowa ich jakoś tutaj nabijać tych punktów wszystkich, bo... No bo słabo by to było z tym wszystkim, jakbym to miał od nowa nabijać. Nie podobałoby mi się to.
看我白马将军，天下万民于水火，满怀 信念，奋力一战，拿起武器，欲平天下，必须心如铁石。
Kusi, żeby Wiecie co, to im zaatakuje? Aha, dobra, ty... Nie, no zaatakuje czy nie?
我 已准备 好提枪上阵了。
Nie, to ty mogę tylko zaatakować. Bo chciałbym oblężyć miasto zaraz potem. Walczymy. Duża bitwa znowu. Posiłki. Yun Shao. Ogólnie szansa schwytania 40, bo to jest przywódca frakcji ogólnie, więc jego wyrżnięcie dałoby nam duży bonus. Do tego jeszcze mamy tych. To się od razu rozbije. Posiłki 1300, średnie straty, duże straty. Podgląd mapy zobaczmy. Bardzo ważna mapa będzie. Płaski teren, czyli to, co Lookas lubi najbardziej. Miało nie być tych bitew. Dobra, miało nie być bitew, więc deleguję tutaj. Zobaczymy, jakie straty będą. Jeżeli będą bardzo duże, ja to wczytam i rozegram sam. Jeżeli nie, no to
大义在我，无人能敌。
891. Bardzo dużo straty w piechocie mam. Ale czy mogłem to zrobić lepiej? Ej! I mogę zabić ich tego, lidera frakcji. Próżność. O!
这回不能手下留情了，
Zgiń! <laughs> Ale się źle z tym czuję. Dobra, tego możemy uwolnić oczywiście.
放了吧。
No i co? No i nie wiem. Wczytywalibyście czy nie wczytywalibyście? Dajcie znać w komentarzach. Wcielmy do armii.
讨平乱贼，澄清四海。
Tą armię. Dziedziczenie we frakcji Yanshao. Dobrego lorda im zabiliśmy, więc to jest najfajniejsze w sumie. On tutaj jest. No i pytanie, jak tam nasza dyplomacja? Rozbiłem mu już chyba 3 armie? Rozbiłem, patrzcie, równowaga sił. Ich sojusznicy w porównaniu z twoją. Więc jest nieźle. Jest nieźle. Ale chyba nie będą chcieli ze mną w ogóle rozmawiać. Nie, ten Zhang Yang w ogóle ze mną nie chce rozmawiać. Nie wiem czemu. Może nie ma wyboru. Ej, bo teraz zapomniałem, jak się ten nazywał? Z tym Jantan, tak? Negocjuj. Pokój. A dobra, czekajcie, bo to jest takie, wiecie, że ja to tak chcę sobie po prostu kliknąć.
又是你这死！
Dobra, jest na plus, czyli zawsze przyjmie. Ale jak? Czekaj, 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 czekaj. Opinię o tym pomyśle. O ostatniej bitwy, siła militarna i sytuacja, straci szansę. Niedawno, okej, suma na plus, ale jak wcielę to w życie, to ktoś się wkurzy. Yuan Tan się wkurzy. On się wkurzy za to, że wezmę z nim pokój? Nie rozumiem tego. Okej, no ale jeszcze ja bym chciał tą komanderię zdobyć ogólnie.
忠贞之心，如 同秋风一般寻遍。
Ej, mogę zrobić to!
四方。
Yeah, baby, 3200, yeah!
本郡有何情报？
Miasto nasze.
速速呈上。
Minus 7 żywności. Ło, piernicze, Japanie. Do przychodów. Tutaj chyba było coś takiego, co mi... Ło, piernicze. Albo nie mówcie, że ja tu miałem tak dużo żywności w tym mieście, że ja to teraz straciłem i jestem w pupie. Czy w tej armii są... W tej armii na szczęście nie ma trebuszy, więc on będzie musiał tu przynajmniej jedną turę oblegać. My za to jesteśmy tutaj i możemy też również podnieść poziom naszego dowódcy. Co on ma? Do obrażenia ostrzału przebijających zbroję, do częstości ataków strzeleckich. Fajna sprawa ogólnie. Do szansy uniknięcia pojmania, bla bla bla. Przychody z przedmiotu, tak jakbym gdzieś chciał wystawić. Instalowana komanderia, uzupełnianie zapasów. No i to są zadania, to są te tutaj, co możemy przydzielać. Partyzanckie rozmieszczenie, własna świta. Średnio to rozumiem. Wiecie co, ja pójdę w te strzały, bo to tak budowałem tą postać od początku, więc tak pójdę i tym razem.
大人，有何吩咐？
Z tym wszystkim.
我已准备好提枪上阵了。
Tu jest nasz syn.
摆好阵势，准 备 出击。
I jemu możemy chyba dać już lepszą broń, bo ostatnio chyba z jakiegoś generała dostaliśmy tą lepszą broń, tak mi się wydaje. Ta część osobistych postaci... Nie wiem, czy jest lepsza. 12 do fachowości. Ten miecz daje 9. No to na pewno jest lepsze. Użyj. Zbroi nie mamy lepszej. Konika mu daliśmy lepszego jakiś czas temu.
我等心怀忠贞，才有此胜。现在来进 行 庆贺吧！
Obecnie mamy coś takiego do korupcji. Zasobów wojskowych do zadowolenia do postaci. Fajna sprawa ogólnie. Zrobiliśmy to tu levelu nie ma. No i co? No i w zasadzie teraz odbijemy do Bohai, żeby też to miasto odbić. Nie wiem, gdzie ja to żarcie straciłem, w którym momencie. Dystrybucja żywności minus 22. Co mi tą żywność tak zżera w tym momencie? Minus 9, Pang Ying, minus 9. No serio, leżę i kwiczę. Nie wiem, co się, czemu tak to działa. Czemu to jest minus 9? Chyba że miasto tyle zjada. Mamy ten, to zróbmy tutaj tą solankę w takim razie. I powiem szczerze, że też sporo zarabiamy. Chętnie bym zrekrutował tutaj dodatkową armię. Tylko czy mamy kogoś, to bym chciał tutaj kogoś zrekrutować. Mamy Zhang Fanga.
Więc też fajna sprawa. Mielibyśmy postać po prostu do gankowania. Nie no, trochę tą świtę sobie powiększyłem. Ogólnie tych żółtych lordów, nie wiem do czego ich używać za bardzo. Bo po pierwsze, oni mają największy bonus, to mają do kawalerii, która walczy w zwarciu, która jest beznadziejna. Albo jej po prostu totalnie nie umiem używać. Dobra, mamy tego pana. 290 na turę, koszty werbunku. Dostaniemy też lekka jazda lansjerzy. Tego pana nie mogę, bo 7000 golda to kosztuje. Mielibyśmy pełną armię. Od razu. No przynajmniej większą część armii byśmy dostali, ale to nie jest dobre, bo i tak bym większość, chociaż ci średnia piechota z halabardami kusi, kurde, kusi, ale mi chodzi głównie o to, żeby on miał lansjerów. Dobra, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. Na razie jedną armią rozbijamy wszystkich, więc jest dobrze.
我回来了，有何要务，众将一一报来。
你在这儿虽然不讨喜，但我们必须休战。
Jantan z nami pokój, 300 golda. Nie no, odrzuć.
真是无礼。
Jeszcze tą bitwę pod Bohajs myślę, że stoczymy i odzyskamy naszą prowincję tamtą. I wtedy pokój zawrzemy i będziemy atakowali teraz tego Tajana i tych dzikusów z północy. Tak to zrobimy. Bo jeszcze moglibyśmy zaatakować to na północ. Że się boję, że się za bardzo jakby tak zabito Luza ten szpieg. Jeden z naszych szpiegów zginął. No sam go zabiłem! O, w dupę. No nie mówicie, całą śladkę straciłem przez to? Ej, bo ja może mogłem coś zrobić przed tą bitwą, kurka wonna. Suwej, czy on ma jakieś bonusy? Szkoda, że nie ma tutaj jakiejś, już no, od razu napisane, że ktoś ma jakieś bonusy, czy nie ma bonusów. Bardzo bym się z tego powodu cieszył. Czyli trzeba uważać na szpiegów, bo tak szybko odchodzą, nie? Boże, mnie aż tyle kosztuje? Okej, szpieg powraca, New Dang. To niedobrze. Ziemia rolna, czyli że jedzenie? Yue. Czyli tutaj byłyby... Kurde, zdobycie tego to byłoby masakrycznie ważne nawet. No ale muszę tu zaatakować i odbić miasto. Dobra, tutaj z kim byśmy walczyli? O, jest jazda 1, 2, 3 jazdy. Sporo jednostek do walki w zwarciu. Z tego co widzę.
腾出马厩来，放我的马。
Nie wiem, czy jak tutaj nie podjadę, czy przypadkiem
杀呀！
一鼓作气，召集商贾，我要视察一下 他们的货物。
Tego tutaj dajmy. Bo kiedyś się dało tak, że wziąłbym to i bym mógł go zaatakować z miasta i albo by odpuścił, albo by nie odpuścił.
打起精 神来！
Tu fajną sprawą, zaryzykujemy. Fajną sprawą jest to, bo jeszcze mówię, no trzeba się nauczyć tych mechanik wszystkich, jak tutaj to działa w tej grze i takich zwyczajów komputera.
秋 叶 落尽，但 树仍然挺立。
Jeżeli zaatakuję miasto, to ja chyba tak czy siak przyjdę, stojąc obok miasta do pomocy. W Warhammerze by tak było. Tu nie mam zielonego pojęcia. No i tak. Średnio to rozumiem. Coś ważnego się wydarzyło, ale co? Ja za tego pana ile bóle? Nie no, 112. To czemu tak dużo? Dobra, wyślijmy tutaj do tych takich, co nie z nią. Ona mnie lubi. Ej, ona mnie bardzo lubi. Może z nią zaraz pogadam. A gdzie jest ten typek, co nie chce ze mną żadnych sojuszy, kurka? On zawsze był taki dziwny z wyglądu. Hunfan, nie. Tu wojnę mamy. O, właśnie ten. Wystaw. Zobaczymy, jak to będzie. 747. Na czym ja znowu straciłem pieniądze? Ha! Cholera wie. Może przez to, że mi to miasto oblegają.
势如利刃。
Naprawa. Sorry. <laughs> Nie naprawiłeś. Nasza armia już jest i może chyba zaatakować, nie?
身处乱世，必 须勇有无畏。
Mamy rozkład sił porównywalny, co jest ciekawe.
治理乱世需用铁腕。
Chyba przez straty w piechocie w takim razie. Z tobą nie toczę walki. Tu jest moje. Tu są dwie wrogie frakcje, więc potem byśmy mogli tutaj na północ uderzyć tą naszą główną armią. A tutaj, jeżeli by się dało, to bym dorekrutował. No i pytanie właśnie kogo? No przydałby nam się chyba niebieski i czerwony generał, tak mi się wydaje.
讨伐敌军。
Dobra, spróbujmy. Dobra, jest bitwa. Ogólnie porównywalne siły? Jakim cudem on ma tu 3700? Dostajemy z miasta wsparcie, dużo łuczników, bardzo dobrze. I w zasadzie zrobię tak, żeby to miasto poniosło tutaj największe straty. Na tym będzie najbardziej zależało, ponieważ no ono będzie miało czas na replenishment, a nasza armia po prostu wtedy od razu poleci na przeciwnika. Ale zwyczajem w kolejnym odcinku mam nadzieję, że się podobało. No, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, no i do zobaczenia. Hej!